Czy w dobie telefonów komórkowych można się pasjonować krótkofalarstwem? W tym roku Polski Związek Krótkofalowców obchodzi 75-lecie. Ale miłośnicy takich kontaktów są nadal i to na całym świecie. Z nimi łączy się 15-tysięczna rzesza polskich krótkofalowców. Rekordziści mają na koncie 4,5 tysiąca połączeń w ciągu doby.
To dom państwa Kwietniewskich w Żelewie. Od razu widać, że mieszkają w nim krótkofalowcy. Te linki to poziome anteny, służą do połączeń z najodleglejszymi zakątkami świata.
Miałem łączność z Tasmanią na bardzo małej mocy, a Tasmania wiadomo, to jest jeszcze pod Australią.
A takie łączenia niełatwo uzyskać.
Nie ma tak, że na dzień dobry weźmie się mikrofon i łączność z drugim kontynentem przeprowadzi. To trzeba na to polować, czekać. No, także to tak jak z łowieniem ryb.
Krótkofalarstwem zajmuje się córka pana Kwietniewskiego i żona.
Poznałam wiele, wiele ciekawych osób, mam parę koleżanek, także podoba mi się to zajęcie.
A to skarby krótkofalowców, karty QSL z całego świata potwierdzają nawiązane łączności, a w eterze można spotkać niezwykłych ludzi. Krótkofalarstwo uprawia król Hiszpanii Juan Carlos czy aktor Jean-Paul Belmondo. Można także połączyć się z niezwykłym miejscem, na przykład ze stacją polarną.
I am SP1 Zulu Charlie Victoria.
Mimo że taki sposób łączenia może wydawać się archaiczny, miłośników krótkofalarstwa przybywa.
Ja studiuję telekomunikację i bardzo mnie interesuje, jak te urządzenia są zbudowane.
Inni uczestnicy kursu podnoszą kwalifikacje, tak uczą się alfabetu Morsa.
Znaczy nie jest takie trudno, no chociaż z wiekiem już nie jestem taki młody, załóżmy, no na pewno mi przychodzi gorzej niż kolegom młodszym ode mnie.
Szczecińscy krótkofalowcy właśnie przygotowują się do wystawy z okazji 75-lecia Polskiego Związku Krótkofalowców.
Wykorzystujemy techniki cyfrowe, wykorzystujemy komputery do łączności krótkofalarskiej. Przedtem budowało się sprzęt własnym sumptem ze zdobytych lamp, powiedzmy z demobilu, wykorzystywało się sprzęt demobilowy. Chcemy pokazać tą historię.
Eksponaty są już zebrane, ale jeżeli ktoś ma w domu ciekawe przedmioty związane z historią krótkofalarstwa, organizatorzy wystawy chętnie je pokażą. Zainteresowani mogą jutro po południu zgłosić się w klubie garnizonowym, gdzie krótkofalowcy spotykają się w każdy wtorek.